I wanna be the best in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from
W tym hotelu Megasaray my już byliśmy półtora roku temu, jak Aria miała dziewięć miesięcy, to byliśmy tutaj pierwszy raz. I tak miło wspominałam ten pobyt tutaj, no po prostu zakochałam się. Wspaniałe miejsce. Jedzenie, największy wybór jedzenia po prostu w historii moich wyjazdów. Jedzenie takie pyszne i po prostu już nie mogłam się doczekać, żeby przyjechać tu drugi raz, więc przyjechaliśmy tym razem w powiększonym składzie. Więc to jest hotel, który naprawdę bardzo polecam, zwłaszcza dla rodzin z dziećmi, bo kompleks jest duży, jest dużo atrakcji, są dwa spore baseny, oczywiście ta przestrzeń dla dzieci też jest duża i baseny dla dzieci z, z taką płytką wodą i ogromna bawialnia, więc no super miejsce.
Kto tak pięknie chodzi?
Tata? Kto jest taki kochany?
Beczko.
A kudi, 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 ku. A kudi, kudi.
Apelujemy o szacunek i kulturę w komentarzach.